Cześć! Dziś porozmawiamy o ludzkim ego, o wolnej woli oraz o miłości. To taki mój zbiór refleksji i wniosków z własnych doświadczeń. Ludzkie ego to temat istotny w kontekście duchowego rozwoju, dlatego tak warto o nim mówić. Czym tak naprawdę jest ego? Żyjąc na Ziemi, człowiek doświadcza różnorodnych sytuacji przez emocje, skutki decyzji oraz interakcje z innymi ludźmi. Emocje często ulegają zniekształceniu pod wpływem ego, co prowadzi do błędnego rozumienia zarówno ich, jak i sytuacji, które je wywołały. Ego zawsze stawia na piedestale ja i moje. Przez ten pryzmat wartościuje nasze doświadczenia, relacje oraz uczucia. W efekcie ego zniekształca się emocje, popychając jednostkę ku postawie obronnej lub atakującej. To właśnie to zniekształcenie stanowi wyzwanie, któremu warto się przyjrzeć w kontekście naszego życia. Kluczem do radzenia sobie z ego jest uważność w momencie pojawiania się emocji. Warto skupić się na ich przyczynie i zrozumieć ich źródło. Można to osiągnąć poprzez filtrowanie emocji przez pewne pytania, inspirowane zresztą sokratejskim podejściem. Czy to, co wywołało emocje, jest naprawdę ważne? To pierwsze pytanie, które warto sobie zadać. Drugie, czy ma istotny wpływ na moje życie, czyniąc je lepszym lub bardziej pouczającym? I czy te wydarzenie, które wpłynęło na moje emocje, jest prawdziwe, czy nie jest wytworem mojej myśli, mojej wyobraźni? Tak zadane pytania po każdym efekcie zniekształcenia ego w naszym życiu daje nam już szerokie pole do popisu, aby pracować właśnie nad wpływem ego na nasze życie.
Jednym z największych zniekształceń, jakie wynika bowiem z działania pod wpływem ego, jest zrzucanie odpowiedzialności za wydarzenia w naszym życiu na innych. Kiedy podejmujemy decyzje, wypowiadamy słowa lub wykonujemy działania, ego często popycha nas do obarczania innych skutkami naszych wyborów. Szukamy winnych wszędzie wśród ludzi, w elementach rzeczywistości fizycznej, w polityce, w społeczeństwie, administracji państwowej, w przedmiotach materialnych, a nawet zwierzętach. Jeśli jednak nauczymy się akceptować rezultaty naszych działań, odciążymy się emocjonalnie. Wolna wola, którą posiadamy, daje nam możliwość wpływania na tę rzeczywistość, ale jednocześnie nakłada na nas pewną odpowiedzialność za to, co z tego wyniknie. Kwestia wolnej woli jest skomplikowana, moi drodzy, bo już od momentu narodzin nasze życie kształtowane jest przez doświadczenia oraz genetyczne i fizyczne uwarunkowania naszego ciała choćby. Stajemy się z nim związani na całe ziemskie życie, co automatycznie ogranicza nasze możliwości wyboru. Dodatkowo w dzieciństwie i w okresie dorastania nasze życie w dużej mierze kontrolowane jest przez innych, przez rodziców, opiekunów, nauczycieli czy system edukacyjny, w którym się urodziliśmy. W dorosłym życiu wpływy zastępuje system społeczny, polityczny i administracyjny, który również narzuca swoje reguły. Wydaje nam się, że mamy wolną wolę, ale jest ona w znacznym stopniu ograniczona przez okoliczności i zasady panujące w rzeczywistości, w której się urodziliśmy. Mimo to pewien fragment wolnej woli pozostaje w naszych rękach. Ważne, abyśmy nie używali jej do manipulowania innymi czy wpływania na ich życie. Każda próba dodaje ciężaru do naszego własnego emocjonalnego bagażu i tworzy balast przekonań, który może obciążyć naszą formę energetyczną, naszą duszę. Pamiętajmy o tym. Wolna wola, jaką nam pozostawiono, ten maleńki fragmencik, nie może być wykorzystywana w celu wpływania na innych, na podporządkowywanie ich, na dominowanie nad innymi. Pamiętajmy o tym. Jeżeli już tak mało pozostało nam wolnej woli w tej fizycznej rzeczywistości, naszym formom energetycznym, wykorzystujmy ją w dobrym celu.
Kluczową lekcją jest akceptacja. Powinniśmy szanować decyzje innych ludzi i ich prawo do korzystania z własnej wolnej woli, nawet jeśli postępują inaczej, niż byśmy chcieli. Pamiętajmy o tym. Kolejnym krokiem w ograniczaniu wpływu ego jest uwolnienie się od potrzeby wydawania opinii, zarówno na tematy innych ludzi, ich decyzji, postępowania, jak i w kwestiach, na które nie mamy żadnego wpływu, bo wydawanie opinii generuje energię emocjonalną, która często zostaje zniekształcona przez właśnie ego. Te emocje, podobne i wykorzystywane przez ego, służą jego dalszemu wzrostowi i przejmowaniu nad nami kontroli. Ego jest głęboko związane z fizycznym światem, z iluzją, z czasoprzestrzenią i przekonaniami wynikającymi z życia w systemie materialnym. Tymczasem nasz duch, pierwotna, nieskażona emocja, energia, esencja, nasza zdolność rozpoznawania i wyciszenia wpływu ego wypływają właśnie z naszego ducha. Nauczmy się rozpoznawać momenty, w których ego próbuje przejąć nad nami kontrolę. Jednym z głównych celów ludzkiego życia jest nauka wyrażania najwyższej energii, inaczej miłości, oraz stania się jej doskonałym generatorem. Miłość w jej najwyższym wymiarze nie ma wiele wspólnego z tym, co rozumiemy przez to słowo w naszym kontekście życia na Ziemi. Wykorzystywana w niezliczonych kontekstach, straciła swoje pierwotne, ważne znaczenie. Miłość jest niezniszczalna. Raz rozbudzona pozostaje niezmienna i niezależna od myśli, uczuć czy zdarzeń. Jest ona niezależna od materii, choć może być wzbudzona przez materialne przedmioty, istoty żywe lub martwe. Jest bezprzedmiotowa, nie wymaga obiektu, aby istnieć. Ciągłym promieniowaniem, niezależnym od tego, jak jest odbierana lub czy nie jest odbierana, czy nie jest odwzajemniona, ona po prostu emanuje.
Akt seksualny staje się obciążeniem dla naszej formy energetycznej, naszej duszy, gdy przywiązujemy do niego zbyt wielką wagę. Seksualizm nie jest miłością, ale może być drogą do jej odkrycia. Dzięki seksualności człowiek może zacząć rozumieć, czym jest miłość. Choć są to owoce odrębnej rzeczy, pozbycie się przywiązania do seksu, do aktu seksualnego pozwala nam zachować miłość, którą czujemy pod wpływem właśnie tego pragnienia, seksualnego pragnienia. Pociąg seksualny to element instynktu samozachowawczego, nieodłączny element naszego życia, element ego, które swoje biologiczne korzenie czerpie właśnie z naszej natury. Jednakże nie może wpływać znacząco w nasze życie emocjonalne i duchowe, nasze, czyli człowieka. Zrozumienie tej zależności pozwala nam świadomie korzystać z energii seksualnej, unikając tym samym przywiązania i złudzeń, że seks jest najistotniejszy w naszym życiu. Najważniejszym krokiem w rozwoju duchowym jest rozpoczęcie praktyki życia tu i teraz, w teraźniejszości, bycia świadomym każdego momentu w tej iluzji, 24 godziny na dobę, zarówno w dzień, jak i w nocy. Jest to klucz do pracy nad sobą. Analizuj swoje emocje, zwracaj uwagę na każdą silniejszą emocję, która się pojawia. Zastanów się nad jej genezą, przyczyną i spróbuj oddzielić tę przyczynę od energii, która wywołała emocję. Uwolnij energię emocjonalną, przekieruj na inne pole, na inne cele zgodnie z Twoim planem duchowym. Staraj się być świadomy wszystkiego, co robisz i myślisz, zarówno w stanie czuwania, jak i podczas snu. Życie w pełnej świadomości pozwala człowiekowi zrozumieć samego siebie, wykorzystać energię emocji w sposób twórczy i pogłębić rozwój duchowy.
To praktyka, która wycisza wpływ ego i prowadzi do większej harmonii w życiu fizycznym i duchowym. I dziękuję Ci za to, że spędziłeś tych kilka minut ze mną, że wysłuchałeś tej ważnej informacji, tego przesyłu strumienia danych, który zapewne pozwoli Ci w tej fizycznej rzeczywistości funkcjonować na lepszym poziomie, zgodnie z sobą samym, zgodnie z tym, czym i kim jesteś naprawdę, mój przyjacielu, moja przyjaciółko, śmiałku. Odważyłeś się, trafiłeś tu i wiem, że ta droga jest dopiero początkiem dalekiej wędrówki przez nieznane. Możesz pozostać przy swoich bieżących prawdach w bezpiecznych pieleszach ciepłego komfortu, iluzji zrozumienia otaczającej cię rzeczywistości, wierząc, że już tyle wiesz i rozumiesz. Spróbujmy jednak zobaczyć, jak świat wygląda oczami czystej świadomości, która w tej chwili zasiedla twoje ciało i wykorzystuje zmysły tego ciała do pozyskiwania nowych doświadczeń i do rozwoju. Książki dostępne na pozaciałem fizycznym.pl. Znajdziesz tam również wiele innych interesujących artykułów. Zapraszam.